Pan Adam Hareńczyk.
Szanowny Panie Przewodniczący, Szanowni Pań, Panowie Prezydenci, Szanowna Rado, Szanowni Mieszkańcy Miasta Krakowa. Rok temu, o tym samym czasie, widzieliśmy się w sprawie strefy czystego transportu. Przygotowaliśmy uchwałę, która była szansą wyjścia z tego problemu, który mamy dzisiaj. Państwo radni swoją decyzją rolowali tą uchwałę. A ja mówiłem, że spotkamy się za rok i będziemy w tym samym punkcie. Większość z Państwa uśmiechała się. Ja rozumiem, że są zwolennicy i przeciwnicy. Musimy się szanować. Ja na żadnego z, ty z tych radnych, którzy tutaj są, nie głosowałem. Ale oni także reprezentują mnie. Reprezentują kogoś, z kim się Państwo nie zgadzają, ale też Państwo muszą być wyrazicielem tego, jak ja uważam na temat strefy czystego transportu. Skoro mają Państwo demokratyczny mandat do decydowania, jak w Krakowie mamy żyć i jak postępować, niech Państwo, zgodnie z tym mandatem, przygotują taką uchwałę, która będzie profesjonalna, która będzie zawierała, jak to w biznesie, zyski i straty. I bilans, żeby był dodatni. I osiągnięty cel, w jakim ona zostaje wprowadzona. Czy tak jest? W tych wyborach samorządowych było mówione o audycie, o polityce personalnej, o przejrzystości, o słuchaniu głosu mieszkańców. Jak jest, widzimy. Chcemy złą uchwałą naprawić złą uchwałę. Czy nie lepiej się zastanowić i uwzględniając demokratyczne zasady, zrobić uchwałę profesjonalną, bo ona jest związana z finansami. Jeżeli Państwo zagłosują za tym, żeby strefa czystego transportu w takiej czy w innej formie istniała, na tych, nazwijmy to, wariackich zasadach, na tych okłamanych danych, na tych niewiarygodnych danych, to spotkamy się tutaj za rok. I rozumiem, że jeżeli nie osiągniemy celu, czyli obniżenia zanieczyszczenia, to mówię od razu do zwolenników strefy czystego transportu, która wmawia nam, że ja chcę swoim czwórko, czwórce dzieci i trójce wnuków truć ich.
To do nich mówię. I spotkamy się tutaj. Jeżeli ona nie przyniesie celu, to rozumiem, że wiceprezydent odpowiadający za nadzór nad zarządem poda się do dymisji i dyrektor wydziału poda się do dymisji. I zapamiętają Państwo moje słowa. A na końcu zacytuję, a na końcu zacytuję Miłosza. Ty, co, co skrzywdziłeś prostego człowieka, pochylmy się nad tymi, bo taki jest obowiązek władzy, którzy nie mają tyle co my, bo my możemy wjechać, bo my możemy dysponować swoją własnością, ale większość z mieszkańców Krakowa nie może dysponować tą własnością i nie może mieć takiej własności, o którą państwu chodzi w tej uchwale.
Dziękuję panu.
Dziękuję bardzo.